Rosja wzywa posiłki z Syrii, Libanu i Górskiego Karabachu. Ukraiński wywiad. Do sił rosyjskich dołączą najemnicy z Syrii i Libanu. Rosjanie kierują do walk w Ukrainie część swego kontyngentu rozjemczego z Górskiego Karabachu. Do wojny mają dołączyć także najemnicy z Syrii, Libanu oraz Republiki Środkowoafrykańskiej. Ukraiński wywiad obawia się, że Rosja planuje zwiększyć siły ofensywne prowadzące inwazję na Ukrainę. Portal Hromadske, powołując się na sztab Sił Zbrojnych Ukrainy, poinformował w niedzielę, że do walk ma dołączyć część kontyngentu rozjemczego z Górskiego Karabachu. Rosja dalej prowadzi też rekrutację najemników w Syrii i Libii, informował w niedzielę Główny Zarząd Wywiadu Ministerstwa Obrony Ukrainy. W zamieszczonym na Facebooku wpisie możemy przeczytać, że Rosja Putina otworzyła 14 centrów rekrutacji najemników w Syrii na terytoriach kontrolowanych przez reżim Bashara al-Assada: Damaszek, Aleppo, Hama, Rakka i Deir ez-Zor. Po krótkim przeszkoleniu najemnicy zostaną przetransportowani do Rosji przez bazę lotniczą Chmejmim dwoma samolotami Tu-134 do 80 pasażerów i Tu-154 do 180 pasażerów, do bazy lotniczej Czkałowski w obwodzie moskiewskim, poinformował ukraiński wywiad. Rosjanie zrekrutowali tysiące syryjskich najemników do armii rosyjskiego. Najeźdźcy mają dołączyć tysiące syryjskich najemników zrekrutowanych w ostatnich dniach. W szczególności są to członkowie tzw. Milicji Obrony Narodowej oraz jednostek 5 Korpusu Sił Zbrojnych Syrii, podaje ukraiński wywiad. Zdaniem wywiadu Ministerstwa Obrony Ukrainy Syryjczycy wykorzystają ciężką artylerię oraz broń snajperską w wojnie z Ukrainą. Za walkę po stronie Kremla najemnicy mają otrzymywać od 300 do 600 dolarów miesięcznie.